Świat Filipa. Dzień dobry, z tej strony Krzysztof Fioletowy i zapraszam Was na prawdziwe fakty. Skąd wiadomo, że to prawdziwe fakty? Cóż, jesteśmy jedynym programem z wiadomościami, co każde zdarzenie pokazuje na żywo. Cóż, zacznijmy od sprawy z lawiną kamieni. Jak widzicie, lawina kamieni jest bardzo ogromna. Leci kamień za kamieniem. Niestety nikt nie może tu pomóc, bo kamienie zagradzają drogę do gór. A szkoda, bo by nawet jeden człowiek mógłby tu pomóc. Czekaj, skoro tu jest kamerzysta, to czemu ten kamerzysta nie pomoże innym? Oj, Szymon, kamerzyści są do nagrywania, a nie do pomagania. W sumie racja. Radzimy się chować w domach i nie wychodzić. A teraz sprawa z bombą atomową. To, że w jednym z domów naszego miasta jest bomba atomowa. Właśnie jedni z kamerzystów wchodzą do domu, w którym znajduje się bomba atomowa. Ej, a czy to nie przypadkiem nasz dom? <laughs> He, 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 tak, na pewno, Kamil. Kamerzyści wchodzą do naszego domu. Bardzo śmieszne. Wchodzimy do pokoju, w którym jest wykryta bomba atomowa. Już otwierają nam szafkę kamerzyści. I jak widzicie, tu jest ta bomba atomowa. To zdecydowanie jest nasz dom. A tu, jak widzicie, mamy mieszkańców tego domu. Ha! Chłopaki, patrzcie na tych dziwaków, a ten w czerwonej bluzie to dopiero musi być gamoń. Czekaj, to przecież my! Ożwy, myślicie, że ładnie jest tak nagrywać kogoś? Pożałujecie mocą klapka. O. No, hehe. No i takie rzeczy to ja lubię oglądać. No i teraz pewnie mi skonfiskują tą bombę atomową. To ty masz bombę atomową? Ty w ogóle słuchałeś, co leci w telewizji? Nie, a kto by niby to miał słuchać? Mhm. Ta bomba atomowa była dla mnie czymś ważnym. Dzięki niej uzyskałam drugi rekord Guinnessa. Naprawdę? No, sam zobacz. A w ogóle, jak zdobyłeś tą bombę atomową? Jak? Oczywiście, że uczciwie, a jak inaczej? Dobra robota, doktorze. Zrobiłeś może i małą bombę atomową, ale jest na tyle mocna, żeby zniszczyć naszego wroga.
Co ty robisz?
Cicho! O, jakiś list. Nie mogli go dać normalnie? Nie, nie mogli, ponieważ po zobaczeniu wiadomości wszyscy zaczęli cię nienawidzić.
Ciekawe, skąd oni w ogóle wiedzą, że to ja. Wracając do sprawy z bombą atomową, jutro w sądzie rozbędzie się rozprawa, czy bomba zostanie skonfiskowana chłopakowi, czy nie. Olek, idziemy do sądu. Trzeba mieć dobre ubrania. Okej. Zadowolony? Policja, mam cię, co? Idę do więzienia tylko za to, że nie mam garnitura? Nie, za to, że zrobiłeś coś tam w jednej pizzerii. Rozpoczynam rozprawę w sprawie skonfiskowania bomby atomowej pewnemu chłopcu. Dzień dobry. Jestem panem z korporacji ubezpieczeniowej Polskiej a Niesamowitej, w skrócie KUPA. Zastanawiam się, czy te nazwy są zbiegiem okoliczności, czy specjalnie tak nazywają swoje firmy, żeby wyszedł śmieszny skrót. A to prawnik nie będzie odpowiadać? Jestem także prawnikiem, żeby nie było, że ktoś w komentarzach napisze, że rozprawa w sądzie tak nie wygląda. Już pewnie jakiś błąd natknęli się. Wracając do rozprawy, panie Kamilu, po co ci ta bomba atomowa? No, fajnie miałoby być bombę atomową do kolekcji, wie pan. Co jeśli Kamil nawet by włączył tą bombę przypadkiem? O, no właśnie. Ale nawet by się to nie wydarzyło, przecież trzeba mieć wiele rzeczy, żeby to wysadzić. Ale to mini bomba atomowa, więc może nie wymaga dużo rzeczy. To uważa, że nie powinien mieć tej bomby atomowej? A więc stop! Wiecie, jakie to jest uczucie zabierać komuś taką rzecz? To jest taki cenny artefakt życiowy. Każdy pewnie ma coś takiego. Filip ma czapkę, Szymon ma butelkę Liptona swoją starą, Olek ma telefon i ten dzieciak też ma telefon pewnie. A dla mnie taka bomba atomowa jest cenną rzeczą. Ale twoim cennym artefaktem są pistolety. No właśnie, no. Ale... Ojejku, te kłótnie są bardzo wyczerpujące. Cóż, skoro nie potrafimy zawalczyć o tą bombę słowami, to zawalczymy bronią. O Jezu, to tak można? Jak pan sędzia się zgodzi, zgadzam się.
Lipon lepszy. Hau, nie, Coca-Cola. Hau. Jeszcze nie wygrałeś, panie od kupy. Ha! Nie trafiłeś! Wow! O, nie wytrzymam, przegrywam z dzieciakiem. Pan z kupy został znokautowany. Oświadczam, że bomba atomowa zostaje u Kamila. Ach, cieszę się, że zostajesz u nas bombą atomową. Jesteś najlepszą rzeczą, jaką w życiu spotkałem. To ty działasz? Ważne, że nie wybuchło w okolicy. O, gdzie ja jestem? Cóż, to jesteś ten z kupy. 30 lat temu zostałeś znokautowany i śpisz tu od 30 lat. 30 lat? No, tutaj kiedyś był sąd, ale teraz tutaj przychodzą różne osoby grać sobie w gry. Au! Jest! Nareszcie z tobą wygrałem, dzieciaku!